Dzień dobry kochani, w to niedzielne popołudnie. Z tej strony Joaś, z kanału Wybieram Zdrowo na Facebook, Instagram i YouTube. Dzisiaj spontanicznie postanowiłam Was włączyć w proces gotowania mojej zupki grzybowej. Przepraszam, że ja się tak trochę tutaj błyszczę w tej kamerze, ale niedziela jest też moim dniem, tak beauty day, tak to nazwijmy, kiedy oprócz tego, że biorę sobie bardzo długi prysznic z peelingami, mycie włosów, to jeszcze stosujemy sobie olejowanie na koniec. Dzisiaj było olejowanie mojej buzi za pomocą na zimno tłoczonego oleju z maku białego. Jest to bardzo dobry olej, taki jakby botoks na skórę, więc tutaj pięknie mi to wygładza moje zmarszczunie tutaj na czułku. Wiadomo, mimiczne jak mimiczne, one zawsze będą, ale buzia naprawdę robi się bardzo delikatna, bardzo gładka w dotyku, pięknie się wchłania taki olej. Ja w ogóle później jeszcze być może gdzieś tam wstawię jako relację na Instagramie może takie zdjęcie, bo postanowiłam dzisiaj w ogóle, jakie off-topiki ja robię, bo że miałam mówić o gotowaniu zupy, a zaczynam mówić o tym, że posprzątałam w szafce w łazience i powywalałam właściwie wszystkie moje, że tak powiem, chemiczne kosmetyki, tak, czyli nienaturalne, jakieś revitalifty i tak dalej. Nakupowałam, Ewa Longoria reklamowała w telewizji, ja oczywiście już się nabrałam, poleciałam. Ale od kiedy jestem bardziej na surowo i wege, dowiedziałam się tylu fantastycznych rzeczy, że wszystkie te kosmetyki po prostu okazały się kompletnie niepotrzebne. Nie dość, że są po prostu, jak to fajnie gdzieś tam czasami Mariusz na kanale Odmładzanie na surowo mówi, że po prostu to, czego nie da się zjeść, to on po prostu na swoje ciało w ogóle by nie nałożył. No i faktycznie ja też już do tego dorosłam, tym bardziej, że po prostu zauważyłam podczas stosowania, że po prostu efekty są rewelacyjne. Moje dłonie też są gładziutkie, śliczne. Także naolejowałam sobie dzisiaj włoski, naolejowałam sobie dzisiaj buźkę, a teraz może przechodzimy do części głównej, <laughs> czyli to, co mówiłam. Gotuję dzisiaj zupę. Tak, dzisiaj gotuję, bo niedziela to jest troszeczkę taki inny dzień w naszym domu od zawsze, od kiedy ja byłam mała w moim domu rodzinnym był to rosół w niedzielę, jak wiecie, tradycja, więc do tej pory u nas w domu również ta tradycja rządzi, więc musi być rosół. Oczywiście rosół jest wege, bez mięsa, tak samo jak będzie dzisiejsza nasza grzybowa, ale dzisiaj miałam ochotę na po prostu zupkę grzybową. Nie wiem, jest grudzień, wiecie, zimno, nie wiem, tak jakoś się w tym okresie chce tych grzybów, może dlatego zawsze na stole wigilijnym stoją różnego rodzaju potrawy z grzybami, bo gdzieś tam po prostu organizm czuje akurat ochotę na te grzyby właśnie w tym okresie listopad, grudzień, tak, styczeń, w tym jesienno-zimowym. No dobrze, zmieniamy kamerkę i pokazuję Wam, co ja tutaj działam sobie dzisiaj.
A zatem tak, w moim garnuszku wylądowały już warzywka. Dwie marchewki w całości, o tutaj może pokażę, dwie marchewki w całości i pietruszka w całości. Czemu w całości? Ponieważ ja nie chcę zjadać później akurat tych warzyw, tak samo selera właśnie, po ugotowaniu, ponieważ po ugotowaniu one zawierają bardzo dużą ilość cukru. W związku z tym ja po prostu chcę smaku tych warzyw, ale nie chcę ich zjadać. To, co tutaj jeszcze się znalazło, to mamy tutaj łupinki z cebuli, ponieważ nie wiem, czy słyszeliście o tym patencie, ale łupinki z cebuli pomagają bardzo ładnie zabarwić kolor zupki. Natomiast cebulkę mamy tutaj na patelni i za chwileczkę będziemy ją obsmażać. Będziemy ją obsmażać na oleju kokosowym, ponieważ być może Wam już wiadomo, być może nie, to w tym momencie dowiadujecie się ode mnie, że olej kokosowy to jest jedyny, który nie dzieje się z nim nic złego w bardzo wysokich temperaturach i również osiąga bardzo wysoką temperaturę smażenia. Nie można smażyć na żadnego rodzaju olejach roślinnych, słonecznikowych, rzepakowych czy oliwach, ponieważ one przy wysokiej temperaturze robią się właśnie dla nas bardzo szkodliwe. A na masełku smażyć nie chcę, bo ja już po prostu coraz bardziej też dorastam do tego, żeby na moim i mojej rodziny talerzach nie było tak zwanego cierpienia. Dodajemy sobie zatem taką słuszną łyżkę oleju kokosowego, ponieważ tłuszcz pomaga bardzo wyciągnąć nam smak ze wszystkich potraw. Zatem olej kokosowy jest bardzo zdrowy. No i troszeczkę podsmażymy tą naszą cebulkę. W międzyczasie zamoczyłam sobie też grzybki. Mamy tutaj mieszankę borowików i podgrzybka. Tak, cebulka nam się już ładnie tutaj podsmażyła, właściwie poddusiła, zaraz ja to łączę. Już pięknie pachnie w całym domu. Zupka już zaczęła sobie lekko pyrkać tutaj. Dodałam w międzyczasie troszeczkę kurkumy też, żeby wyciągnąć dodatkowo taki fajny smaczek i zapach. I czas na przyprawę. I tak, na ten garnek, nie wiem ile tutaj będzie, ale ze 3 litry, dodam około 2 płaskich łyżek na początek soli, później najwyżej jeszcze dosolę. Ja mam tutaj sól himalajską różową. Bardzo lubię też zawsze smak lubczyku, czy to w rosole, czy to w zupach innych, w tym w grzybowej. Będzie to również ziele angielskie. O, liść lubczyku mi się zdublował 2 razy. Odkładamy. I będzie to listek laurowy. Ja akurat mam tutaj taki żywy, więc tym bardziej będzie pyszny smaczek. Na sam koniec do zupki dodamy oczywiście jeszcze natki pietruszki. Niektóre przyprawy, właśnie między innymi takie jak lubczyk, ale też majeranek, na przykład oregano, lubią wydobywać z siebie smak pod wpływem temperatury, więc dobrze jest je tak fajnie sobie rozetrzeć tutaj w dłoni. Będzie bardziej, bardziej aromatycznie i smacznie.
Wrzuciłam już naszą usmażoną cebulkę. Dodaję teraz drugą tak, łyżkę soli himalajskiej. Dodam za chwileczkę jeszcze do tego czosnku. Listki już mamy. Ziele angielskie już mamy. No i co? No i pozwolimy się zupce gotować przez 20 minut. Także dzisiaj nie na surowo. Tak jak mówiłam, z okazji niedzieli troszkę inaczej. Natomiast będzie dzisiaj coś nowego u mnie, ponieważ postaram się, aby dzisiaj był tylko mój jeden, jedyny posiłek w ciągu dnia. Ponieważ generalnie od 8 dni jestem w programie Moje 90 dni i tam tak jest stosowanie takiego okna żywieniowego, że o 10:45 pijesz sobie już ocet jabłkowy, później o 11:00 pijesz sok siedmioskładnikowy, później jak masz ochotę, to zjadasz jakiś owoc, potem robisz sobie przerwę do 16:00, o 16:00 jesz jakby obiad, kolację już, czyli też jakieś tam, a przepraszam, jeszcze rano też jest jakiś posiłek, do tego jakaś sałatka albo jakieś inne danie, później przerwa do 16:00 i później jest jakiś drugi surowy posiłek i jakby do 16:00 w ogóle jemy tylko i wyłącznie na surowo, a jeszcze do godziny 18:00 możemy sobie zjeść dla smaku coś gotowanego. Natomiast ja dzisiaj zrobię troszeczkę inaczej i postaram się całe jakby dzisiaj moje jedzenie zmieścić w jednym posiłku. No i dzisiaj do tej pory, a jest godzina 14 właściwie, więc ja właściwie dopiero 20 minut temu wypiłam 500 ml soku selera naciowego. No i właśnie tak myślę, że dopiero około godzinki 16 zjem sobie tą zupkę. Jak będzie mi mało, to zrobię sobie jeszcze kanapeczkę z chlebkiem witariańskim, z jakąś sałatką, albo robię sobie guacamole z awokado, które uwielbiam. No i jak będę miała ochotę, to pół godziny później jeszcze sobie dojem jakby jednym owockiem jakimś i to będzie się liczyło jako jeden posiłek. No i po prostu z tą zupką grzybową razem. I oprócz tego nie będzie jedzone nic innego. Myślę, że mi wystarczy. Ja wczoraj zakończyłam, ile tam 64 godziny postu. I powiem Wam, że dzisiaj nawet w ogóle nie jestem głodna, nie chce mi się jeść, ponieważ to jest tak, że ciało dokładnie pamięta to, co było poprzedniego dnia, to, co jadłeś, o których godzinach jadłeś poprzedniego dnia, a że ja nie jadłam przez ostatnie 2 dni nic, a wczoraj dopiero pierwszy posiłek zjadłam gdzieś tam też w okolicach godziny, nie wiem, 15, no to dzisiaj do tego momentu w ogóle nie jestem głodna. Grzybki już się namoczyły, wyciągnęłam je, ponieważ to są takie dosyć spore kawałeczki, więc ja jeszcze tutaj posiekam troszkę, żeby było fajniej, pełniej w zupce. Natomiast wodę z tych grzybków, w której one się namoczyły, dolewam sobie tutaj do zupki. Broń Boże, tego nie wylewam, żeby to było po prostu jeszcze bardziej aromatyczne. Jedynie co, to zaraz tą końcówkę wygarnę ręką, bo nie chcę, żeby mi się ten piasek z tych grzybów, który jeszcze został, mimo że je płukałam, żeby mi się do tej zupy dostało. Nie chcę, żeby nam zgrzytało w zębach.
Grzybki już w zupce są też. Pogotuję to jeszcze pół godziny, później wystudzę do około 50 stopni lub troszkę mniej, bo będę chciała zamiast ziemniaczków użyć tam pokrojony w kosteczkę seler naciowy i będę chciała, żeby zachował on swoje właściwości zdrowotne, witaminki, w związku z tym jego nie będę poddawała obróbce termicznej. Dodam również na koniec jeszcze śmietanę z nerkowców, którą mam zrobioną w lodówce z dnia wczorajszego jeszcze. No i tak jak mówiłam, natkę pietruszki i taka przepyszna niedzielna zupka dzisiaj zamiast rosołku i zamiast surowego w pełni jedzenia, ale za to raj dla podniebienia. Tak mi się też zrymowało. W międzyczasie, kiedy nasza zupka będzie się sobie tutaj gotowała, to ja idę dokończyć sobie wywiad Macieja Wieczorka, eksperta w Bentleyu, z Marcinem Prokopem. Dzisiejszy jest odcinek. Bardzo ciekawy wywiad. Wyobraźcie sobie, że Marcin Prokop naprawdę ma bardzo dużo ciekawych rzeczy do powiedzenia, mimo że zazwyczaj robi tylko za komedianta, ale ten facet ma poukładane w głowie. Także znowu taki off-topic z mojej strony, to by nie byłabym sobą, gdybym tego nie robiła. Także do zobaczenia później, prawdopodobnie już bezpośrednio na talerzu. Także na ten moment papa i pokażę później zdjęciem jeszcze efekt końcowy mojej zupki. Na razie.